Siemano wszystkim, dzisiaj mamy Renault Clio i tutaj zeszła powłoka ta lakiernicza, ona jest samą podkładówką, bazą tylko kryta. Dzisiaj sobie to pomalujemy. Z tej strony też dwie rączki. Najpierw sobie przygotujemy to takim materiałem ciernym, taką gąbką. Zmatujemy i później będziemy spray srebrny kładli na to. Wystarczy to tak zmatowić, żeby otworzyć pory. Tutaj w tej starej farbie. Tutaj to samo robimy. Matujemy. Z tej strony to samo. Elegancko. I tutaj także. Aha, tu jeszcze muszę zakleić ten otwór. Dobra. No i co? Bierzemy spray. Ja tu mam taki srebrny do felga. Dobrze go zmieszamy. Tutaj trochę zamknę, bo wiatr wieje, to cały pył przez odkurz pójdzie całkiem gdzie indziej. Dobra, teraz kolejny. Trochę podesnie, jeszcze jedną warstwę położymy. Nie za dużo od razu, bo się zrobią zacieki. A to by było nic ciekawego. Tu od tyłu jeszcze rączek, żeby nie było tego wszystkiego widać. Tutaj także. I z tej strony to samo. W oryginale one nie są w ogóle lakierowane, tylko jest baza położona srebrna i to wszystko tak samo w Daci, nie? I kolejna strona.
Zaraz podesnie to sobie odkleimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tu już mamy skończone to malowanie. Jest efekt taki, jaki miał być, zamierzony. Wszystko pasuje elegancko. Z tej strony także. Wszystko fajnie wyszło. No i co, dużej filozofii nie ma. Wystarczy taśma malarska, papierowa, trochę papieru, jakiś tam materiał ścierny, żeby to zmatowić. No i co? I spray warty, nie wiem ile tam, 20-30 zł. I to wszystko. I auto dostaje inny wygląd. Dobra, w dzisiejszym odcinku to tyle na szybko. Jak się komuś podobało, to subskrypcja, komentarz i do zobaczenia w następnych odcinkach.